Czołem widzowie, szósty i zarazem ostatni film z Konina dziś na waszych odbiornikach. Jak ktoś zainteresowany tym miastem, to polecam wejść sobie na mój kanał i zobaczyć. A dziś mam polecany Taz kebab na Starym Koninie. Ostatnio nazwałem te tereny Starym Miastem, za co zostałem sprostowany przez widzów, więc znów czegoś się nowego dowiedziałem. Jak widać, moje recenzje kształcą. Jak mam być szczery, Taz Kebab to jedyny lokal z kebabem w Koninie, w którym jak byłem, nie było żadnego klienta i to daje pewien obraz rzeczywistości, ale czy słuszny? Dziś wzięte na wynos, za co przepraszam, staram się robić tak jak najrzadziej, ale czasami się zdarzy. Box kebab na waszych odbiornikach, a kosztował on 18 zł plus złotówka chyba za torebkę. Jak mam być szczery, to kula mocy, którą wziąłem, wyglądała bardzo przyzwoicie, ciemniejsza barwa, a jak wrzuciłem fotkę szyldu, to pisaliście, że to wołowe jest tam spoko i ja się z tym zgadzam. Boksy zazwyczaj wyglądają inaczej, tu bardziej okrągły taki talerz, foremka, ale to nie jedyna rzecz, która wyróżnia właśnie to pudełeczko. Tutaj frytki idą na górę, więc zanim dokopiesz się do mięsa, musisz zjeść kartofle i te po około 10-minutowej podróży na hotel były deczko skapciałe, ale tylko trochę. Trafiały się jeszcze chrupiące, za co plus. Mięso słonkawe i smaczne na ocenę 6,5 na 10, czyli najlepsza nota u mnie dla kuli mocy, bo ścinane przed podaniem i po prostu lepszej jakości niż najtańsze mielonki. No i co? Sos mieszany, czosnek ostry, ale ostrego nie wyczułem, czosnek spoko, przynajmniej nie taki chemiczny jak w foremie, co wrzucałem wczoraj. I co można powiedzieć, nie jest to jakoś duże, ale na zakończenie serii z Konina zjadłem całkiem ze smakiem, stąd pozytywna ocena 6,5 na 10, a jak ktoś ciekawy, to ja jutro wybieram się do Poznania. Jakie rarytasy nagrać? Zapraszam na Face'a, Instagrama, bo stamtąd będę brał polecenia. Konin, no cóż, nie była to kulinarna podróż w nieznane, ale to trochę pokrywa się z komentarzami wielu ludzi, że tu tak naprawdę nie ma nic, co zamknęłoby mi buzię. Kto zainteresowany filmikami, to zapraszam na profil, a dziś to na tyle. 6,5 na 10, pozdro.